Orędzie Matki Bożej dla parafii w Medziugorju i dla świata z 25 maja 2024 roku. Drogie dzieci, w tym czasie łaski zachęcam was do modlitwy sercem. Drogie dzieci, twórzcie grupy modlitewne, w których będziecie zachęcać się nawzajem do czynienia dobra i wzrastania w radości. Dzieci, przed wami jeszcze długa droga. Zawróćcie więc ponownie i wybierzcie drogę świętości i nadziei, aby Bóg obdarzył was obficie pokojem. Dziękuję, że odpowiedzieliście na moje wezwanie.